Dzień dobry, jestem Pan Kawia, ze mną jest Netefre.
Siemanko ponownie.
I witamy w trzecim epizodzie, gdzie w serii, gdzie koło fortuny losuje naszą przyszłość.
<laughs>
Musimy wybrać kolejnego bossa do sklepania. Netefre, czy jesteś gotowa, żeby poznać przeznaczenie?
Urodziłam się gotowa.
Dobra, bujam kołem, a ty powiedz mi stop.
<laughs> Okej. Stop.
Idziemy na muchosmoka.
O, nice.
Nice. Dobra. No to
Cieszę się na muchosmoka, bo nie jestem sama.
<laughs> w tym albo kolejnym odcinku będzie klepany muchosmok.
<laughs>
Na razie myślałyśmy, żeby może zająć się troszeczkę szukaniem archiw i zbudowaniem może wreszcie jakiejś podstawy na bazę. Więc dzisiaj będzie troszeczkę zbierania surowców i takiej troszeczkę chillerskiej giereczki. Jeszcze tam mamy końcówkę lata, więc damy radę. Dobra, to ja odpauzowywuję.
Dobra.
Jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu, co skończyliśmy.
Dobra. Ej, chcesz tego kamienia? Bo...
Jakiego kamienia?
O nie, to nie jest kamień, czekaj, tego, bo nie ma miejsca na tego.
Ja mam, dobra.
O, nasionko. Gdzie jest wyjście?
Tędy.
Moje oczy! Szczypie mnie w oczy!
Mi grzybka nachodzi na oczy, to tak troszeczkę chyba mu lepiej.
<laughs>
Ten garnek na głowie ma.
Ja nie wiem, co zrobiłam, że nie mam tego garnka. Czy ja zostawiłam w plecaku... Nie, nie zostawiłam w plecaku. Ja po prostu oddałam tobie wszystkie kaski.
Aha, a chcesz?
Ale jestem kochana.
Masz. Masz, masz, masz.
O, dzięki.
No.
Nie mam miejsca na rzeczy ogólnie.
Ja mam ten jeden 6% i drugi mam cały.
Dobra.
Mam jeszcze dwie zbroje w tej.
Ej, czy ja mogę stworzyć wędkę? To ja połowię. Nie mogę.
Chyba maszynę musisz mieć.
No trudno. Dobra, to co? Do podziemi.
Tak.
Wracamy.
Tak, wracamy do podziemi.
<laughs> Które to były podziemia? Na pewno nie te.
Po te sukulenty wrócimy, wiesz?
Dobra.
I będziemy sobie roślinki stawiać, no.
Żeby było ładnie.
Ale...
Ej, a co jest w drugą stronę? W sensie ta mapa musi się jakoś łączyć, no nie?
No musi, musi. Chodź.
To na pewno nie tutaj.
A masz w razie czego na ognisko chłodzące?
O nie, ona się łączy burzą. Idę stąd.
No i zabrałaś mi.
Nie. A co ty chciałaś? Co ja zabrałam? Bo nie wiem.
I nie wiem, bo ja nitry potrzebuję tylko.
Trawę? To czekaj, to zrobię ci.
Czekaj, bo ja za dużo mam tego. O, Dzida, 2%. O ja.
Dlatego ją wyrzuciłam.
<laughs> O teraz jak ma 2%, no to mi ją oddajesz, tak?
Proszę, nitrę. No czekaj, zrobię ci nową.
Nie, dobra, mam hambata przecież. I broń z macki jeszcze.
No faktycznie mamy hambat. Proszę, nie było tematu.
Nie było tematu. 7 krzemienia mam, trochę mało. Się przydało jeszcze. No, ty chcesz podnieść wszystko to, co ja chcę podnieść.
Masz!
<laughs>
No nie moja wina, że zgapiasz. O matko. Czy to prowadzi w dobre miejsce?
Ja cię kręcę.
I chcę to sprawdzić. Chodź.
Czekaj, mi gorąco. Gdzie wylądowałaś?
Czekaj, ląduję dopiero. Ląduję lepiej. Wskakuj.
Dobra, no wskakuję, bo się już przegrzewam.
I idę. O kurde. Pali mnie w dupę.
Mnie też. Dolecimy? Kurde, patyki tutaj są.
Powinniśmy, no ja mam fulla.
Wiesz, co ci powiem? Ja tutaj stawiam ognisko chłodzące, bo widzę tutaj patyki.
Dobra.
Tak, i wracając do tematu z pierwszego odcinka, drzewa patykowe.
Git. O Jezu, mój ten ma...
Jak ci się podobają drzewa patykowe w tej serii? Jak nam brakuje cały czas patyków.
Ej, no. Jak mi brakuje? Ja mam 20 patyków plus jeszcze mam sadzonki. Czekam, żeby zasadzić. Zero problemów mam z patykiem.
<laughs>
Co ty mówisz sobie w ogóle? Ja uwielbiam drzewa patykowe. Jak mi się generuje świat z drzewami patykowymi zamiast sadzonkami, to ja czuję się pobłogosławiona przez klej.
Czekaj, wiesz co ci powiem o drzewach patykowych? Czekaj, ile mamy nagrania?
Ała.
Czy mogę już coś takiego powiedzieć? Czy to nie będzie za wcześnie?
No.
Dobra, 9 minut. Dobra, uwaga. Drzewa patykowe to gówno. <laughs>
Nie można powiedzieć na YouTubie gówno?
Nie można powiedzieć w pierwszych 2 minutach.
Nie można... A jak ktoś ma o wypróżnianiu się odcinek, to co? To nie może zarabiać? O zdrowotności wypróżniania się?
<laughs>
I to nie może mówić o takich... Nie, dobra, nieważne.
No to w takim wypadku używa fachowych medycznych określeń,
Jak?
a nie lekkich wulgaryzmów.
Można powiedzieć kał?
<laughs>
Ja nie wiedziałam, że gówno jest lekkim wulgaryzmem, to ja przepraszam wszystkich, wśród których mówię na swoim streamie cały czas o kupie. <laughs> Przepraszam bardzo. Ej, patrz, płonie mi kask.
Płonie ci kask? Czapa ci dymi.
No, patrz, widzisz?
O, psy idą.
No, to przez to gówno.
Dobra. Jak tam twoje życie?
Moje jest full.
No to może być jeszcze lepsze. Proszę.
Nacierałam się.
Czym?
Odchodami wołka.
<laughs>
Teraz szukam ładniejszych określeń.
Masz piękny plecak. Zostając w temacie.
No właśnie, nawiązując do tego, o czym gadam na swoich streamach. No, nieważne.
Wolimy chyba psy niż robaki głębinowe, co nie?
Pijemy.
Więc zostajemy na powierzchni. Zwłaszcza, że to pierwszy atak psów.
Patrz, nawet tak zrobię. O nie, bo mi spłonie.
A zaraz spłonie. Zostań w garnku.
Uga buga, uga buga, uga buga.
A wiesz, co ja mam? Mam schemat, mam sketch, możemy rzeźby robić.
No wiem, masz dwa nawet.
Będziemy.
A nie, dobra, to. Myślałam, że masz te. Nauczyłaś się tamtych?
Tak. Do turfów i tak dalej.
Dałam ci je wspaniałomyślnie, a męczy mnie psycha. Ale git. To już może przy wejściu do tych.
Ej, dzisiaj jest ten, pełnia.
Co chcę? Glumerka?
Glomerka?
Ej, ja nigdy glumera nie próbowałam. On się tepnie z tobą do jaskiń?
Nie, nie, nie. Nie można glomera mieć w jaskiniach.
A, sad. Nudziarz, czyli.
No, nie chcę iść na wycieczkę.
A gdzie jest świnia? Ja chyba pójdę do króla świń po złoto, wiesz? Jeszcze. Ej, czekaj, bo wszystkie biegną do ciebie, halo. Ha, taka sytuacja. I to co, to już?
Wszystkie dwa. Masz mięsko.
Nie, chcę, mam.
Dobra, trzeba patyków nazbierać na garnki. I drzewa spalić gdzieś. O nie, tutaj patyki płoną!
Mówisz, masz.
O nie!
I to nie ja je podpaliłam nawet.
No samo zapłon. Dobra, teraz patyki zaczynają leżeć wszędzie.
No tak, no przecież jest pełno właśnie. Dobra, ja idę do króla świń oddać te rzeczy, bo mam w sumie dwa korki, jeden węzeł i dwa te
Mhm. Ej, to dużo.
guziki. Że będziemy bogolskie
Cholerę.
O, i wiesz co zbiorę?
Co zbierzesz?
Odchody wołka. O nie, palą się.
Dobrze.
Nie chcę tego czuć nawet. Idę stąd.
Nie chcę tego czuć.
<laughs> Odchodzę stąd.
Czy uważasz, że powinna zostać wprowadzona kolejna statystyka, powonienie? Jeżeli coś ci śmierdzioli, to ci psycha spada?
Tak. Tak, dokładnie, że jak jesteś za blisko kupy, to no, musisz się od niej oddalić, bo inaczej... Na przykład wtedy się brudzisz i wolniej biegasz.
O nie. Wiesz, że możemy bawoła sobie wziąć do podziemi?
Fajnie by było sobie ogarnąć wołki, co?
No, takiego jednego, żeby tam się, nie wiem, rozmnażał i sobie spał, bo one spać będą cały czas w podziemiu.
Ogólnie.
Mogłybyśmy zrobić zagródkę w archiwach.
Można na nich wtedy latać. Jak on śpi, to jak on się rozmnaża?
No wiesz, no rodzi przez sen. Wypada z niego ten mały bawół.
Przez pączkowanie chyba, kurde.
Wracam do jakiegoś wejścia. I kurde, no. Nie wiem, gdzie jestem. Ale obok jest ołtarz.
I mam przy sobie za dużo rzeczy.
Dobra. 30, 34 złota.
Nie wiem, co mam zostawić. Zostawię kilof.
Tylko wyrzuć.
Wyrzucę, bo kulek potrzebuję. I okej, dobra.
Ej, tu jest jakieś wejście, wchodzę tu. Będzie niebieskie.
Chodź, wchodź, może bliżej będziemy mieć do tego biomu niebieskich grzybów.
Bo nawet nie bliżej, tylko że go znajdziemy, po prostu będziemy <laughs> wiedziały, gdzie iść.
No.
Kurde, mam prezent do odpakowania.
No to do maszyny ruszaj. Może znowu eleganta dostaniesz.
Która mnie ostatnio kocha. Względem.
No właśnie widzę, że cię kocha. Jakieś piękne rzeczy dostajesz.
A ty faktycznie też jesteś w nowym miejscu jakimś.
Odkrywam nowy, niezbadany świat, niezbadane lądy.
Tu na pewno mam dużo pająków.
O, tu jest króliczek.
Przytul go.
Hambatem?
No jeśli tak okazujesz miłość, to hambatem.
Nie wiem, wyjadam tutaj marchewki. Czy Kawia ma młotek? Czy Kawia ma młotek? Oczywiście, że nie mam. A tutaj są za free te dupeczki. To jest w ogóle macka. Macka też nas interesuje. W ogóle tutaj jest duża wioska królicza. Ja tędy nie idę.
<laughs> Myślałam właśnie, że chcesz przebiec przez środek. Sam środeczek. No chodź. Chcesz się bić? Chcesz się bić ze mną, cieniu? No dawaj. Pokaż, na co cię
One już mnie dojrzały.
Jest taki gatunek żółwia stepujący. Nie, stepowy. <laughs> Przepraszam. <laughs> Znaczy on stepuje, jak mu się kabel grzewczy podkręci na maksa.
Boże. A to już można mówić na YouTubie, tak?
Ejku.
O kupie nie można, ale o podgrzewaniu zwierząt, <laughs> żeby stepowały, to już można. <laughs>
To się wytnie. Czekaj, mogę się tutaj telepować.
Ta.
Dobra. Odkryłam nowy ląd. O, marchew. Może zżeram wszystko, co mi, kurde, wpadnie w łapy.
Króliczy ląd. <laughs> Dobra, cały czas to muszę. Jeszcze nigdy tak długo nie szukałam biomu z niebieskimi grzybami. W sensie zawsze mam go po prostu tak, o, biom niebieskich grzybów i po prostu tam idę.
Ja też. Znalazłaś?
No nie, w sensie zawsze mam takie, że wchodzę do podziemi i o, niebieskie grzyby, fajnie.
O, jest. Istnieje.
A tak nigdy nie musiałam szukać, a teraz latamy i szukamy po prostu jednego biomu. Takich sytuacji jeszcze nie miałam, żeby się tak męczyć.
No ja znowu zielone znalazłam.
Czyli mamy czerwone, zielone, to coraz lepiej. Ale mówię ci, że to będzie tam... Jestem teraz, idę przez czerwone i to będzie tam. To na bank.
Mhm. A i królisie wyszły.
Mam.
Gdzie masz?
Tu. One są w ogóle oddzielone od wszystkiego. <laughs> Po prostu jest taki tunel. Jak my tutaj znajdziemy w ogóle wejście jakieś? Przecież będziemy biegły z powierzchni milion lat. Żeby się tu dostać.
Czekaj, tepnęłam się tyle, ile mogłam.
<laughs>
Bo tam już na mnie warczały pająki. Mogłyśmy tamte, no, porozbijać statuje. Ale dobra.
Dobra.
Zaraz psycha będzie dojeżdżać. Ale się nie boję. Chciałam zrymować.
Nie boję się, bo znalazłam niebieskie grzybki, trala.
<laughs>
Dobra, jestem tu. To teraz znaleźć najbliższe wejście do podziemi, to jest po drugiej stronie mapy jak coś, nie?
Jesteś. Mhm.
Będziemy biegać. My nie będziemy stąd nawet wychodzić już. Będziemy tu żyć.
Tak, będziemy wychodzić, jak będzie trzeba.
O, dobra, może tu będzie jakieś wejście. Oj, oj, może coś znajdę.
Tak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Błagam, niech tu będzie jakieś wyjście.
Czekaj, bo mnie shadow.
Mam biom, jakby miał właśnie być portal, w sensie wyjście na powierzchnię.
U, nice. No.
W pierwszym pokoju nie ma.
Możliwe, że tam będzie, wiesz?
No, wiem właśnie.
Dobra, ja już jestem na biomie niebieskich grzybów.
Biegnę z nadzieją.
Bieg z nadzieją. Jeju, ale się nałaziłyśmy. I to strasznie.
No.
Kurde.
Będziesz musiała zrobić ten filmik w przyspieszeniu razy 3 chyba.
Razy 10.
Że tak po prostu szybkie przejście, wiesz.
W jednym momencie, no, na nagraniu, w pierwszym epizodzie, nie wiem, czy widziałaś, było przyspieszenie, jak tam kamień łupałam.
Jeszcze nie, jeszcze nie. <laughs> Nie widziałam.
Lunar Grotto, jejku, jak ja uwielbiam to miejsce, tutaj jest cudownie.
Ono jest piękne.
Tak. A czy możemy też trochę tutaj pobudować? A i wiesz co? Nałapiemy tych szmergli latających w siatki i będziemy mieć światło.
No wiesz, baza może się rozrosnąć. Gdzieś tu. O, jest wyjście!
Gdzie? Ej, bliziutko.
Tutaj.
Pięknie.
Nice. Zobaczę, gdzie wychodzi.
No. Idź sprawdzić. A ja będę musiała nafarmić sobie dusz. O, i znalazłam już wejście do tego, do archiwum. A to będzie trzeba będzie...
Spoko jest wyjście, wiesz? Przy Big Wince.
O, no to bliziutko od portalu. To co, przenosimy powoli rzeczy, co nie?
Tak, ale nie wiem, gdzie je zostawiałam.
Nie wiem, gdzie zostawiałaś przy wejściu tym koło portalu.
Tam, gdzie jest hacz.
No tam, gdzie jest hacz. No hacza też trzeba wziąć, bo my się nie pozbieramy.
Mhm.
No, idę sobie na czym się dusz nafarmić, wiesz? Na razie wyjdę.
Spoko, ja tu jeszcze sprawdzam, co tu jest, ale kurde, mięsa nie mam. Ale dobra, to są pająki.
Jak też mam 4 kawałki mięcha. Głodna?
Wiesz co, luzik, ja sobie tu na pająkach też.
Bo się obżarłam tymi. Ojejku. <laughs> Marchewami. Jedne pajączki też będziemy mogli sobie wziąć.
O, akurat proszę. Ej, no dobra. Czekaj, może zrobimy tak? I po prostu będziesz miała duszę, bo chciałaś duszę.
Chciałam.
Jak tam życie?
Moje full. Tylko 7 głodu.
A, masz. Smacznego. Tylko musisz sobie to przepiec.
O, dzięki. Nie będę tego przypiekać już nawet.
No, jeszcze żółte zeżrę i ten. Ogarnie. Walisz ten kokon?
Walę kokon najpierw. A co tam? Kto bogatemu w życie zabroni? O, patrz, jeszcze tutaj.
Jeszcze Shadow cię klepie.
O, nawet dwa. No, dzień dobry.
Mogę jednego wziąć.
A!
Oj, przepraszam.
Już nawet ich nie unikam. Po prostu je tankuję. <laughs> Dobra. Trochę pożyję.
Mi się psycha ten zregenerowała.
Muszę coś wyrzucić.
Koszmarne paliwo.
Ale nie mam co wyrzucić.
A co byś wyrzuciła?
Wszystko. O dobra, patyki. Patyki wyrzucę. I hambata, bo już jest zepsuty.
Dobra.
Nic innego nie grałam, że teraz zapominam nawet, że się nie skacze.
Wyobraź sobie tak, zrobić grę, w której się nie skacze i która jest dość popularna. Klej. Dzięki. <laughs>
<laughs> Nigdy nie zawodzę.
Ej, ale teraz w najbliższej aktualizacji będzie można siadać na krzesłach z ruin. Tego potrzebowaliśmy, na to czekaliśmy 10 lat.
<laughs> Nie można skakać, ale można czekać na... Ale można usiąść na krzesłach w ruinach.
Tak.
<laughs> Zaszaleli.
Tak, to jest hit. Dobra, kamienie, fosile,
Tego oczekiwało całe community. Nie, a tak serio spoko. Taki spoko smaczek po prostu.
fleta. Mhm. Zgarniać tutaj tą maszynkę, czy nie?
Rozwal.
Rozwalać? Czy nową sobie zrobimy? Dobra, połowa surowców z tego wypadnie.
No.
O czym jak minie.
Czy ja chciałabym coś jeszcze zrobić? Raczej nie. Chciałabym tylko młotek. Dobra, mam laga mózgu i nie wiem, gdzie mam młotek.
Ale jej trupy mam.
Dobre. A i wiesz, co musimy mieć?
No.
Musimy mieć te. Ojejku, jak to się nazywało?
Boże, ty w mordę jeża. Wyrzuciłam plecak, a mnie goni horror.
Horror.
Horror, w sensie terror. Chamie, tak się nie podchodzi do ludzi.
Dobra, garnki, o bogowie. Z jakiegoś laga mózgu. Pozbierałam prawie wszystko i coś musiałabym wyrzucić. Dobra, ten hambat wyrzucę. I wezmę cięty kamień. Dobra. No to większość rzeczy już tutaj zgarnęłam. W sumie to ognisko też mogę.
No co, jest coś tam istotnego, żeby wrócić?
Słucham?
Mam po coś wrócić tam? Czy nie?
Nie, wszystko już pozgarniałam, wiesz? Nawet to ognisko rozbiłam i kamienie zabieram.
Dobra, ja zrobiłam w miarę przejście.
Dobra.
Dzień dobry, dlaczego ja ginę? Trochę przypał. A nie mam drewna. No cóż, bywaj.
No cóż. Ja się zaraz tam tepnę do ciebie.
No muszę drzewo.
Hacza wzięłam, hacza wzięłam, dobra. W haczu jest mnóstwo fantastycznych rzeczy. Czekaj, tutaj za 8 dusz, tutaj za 6, tutaj za 7, tutaj za 6. Dobra, tędy. A może by tak światło, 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 światło? O. Dobra, lecę z rzeczami. Będziemy się kraftować. No i w archiwach myślę, że zakończymy dzisiejszy odcinek, tylko tam się, no, przebiję do ciebie.
No ja próbuję się przebić, postawić ognisko, ale widzę, że to jest ciężkie.
Pek, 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 pek. Ciężkie. A czego ci brakuje?
Nie, już mam, już mam.
Już masz? No jakby co,
No nie mogłam go postawić w tunelu.
niosę mnóstwo tych zasobów.
Świnia mi zjadła rzecz!
Taka świnka morska słodka? Wyżarła ci?
No ja nie... Ała, ty chamie! Nie, no ja ją biję.
No nie, ja na to nie patrzę!
Giń, śmieciu.
Nie widziałam tego.
O, jedzonko. Ale ona mnie zaatakowała!
Co za akt okrucieństwa.
O, no, a ty mi biłaś kociszowki.
No ale nie było ciebie przy tym.
Jesteśmy <laughs> kwita. No ale ona mnie zaatakowała!
Chodź, zobaczymy, gdzie zamieszkamy.
Czekaj, tu jeszcze nie wszędzie jest zrobione. Jeszcze nie wszędzie jest <laughs> zrobione, bo nie zdążyłam.
Właśnie widzę.
Ała! No bo mnie cały czas coś bije tutaj, no. Co za gra?
<laughs> Wszystko, wszystko chce mnie zabić.
Ogarnijcie się. Ja was utemperuję tutaj po prostu zaraz. Zaraz was... No. Co ty mnie tu?
Chodź, idziemy zobaczyć, gdzie można zamieszkać.
Trzeba po prostu... Czekaj. Miejsce robię.
A tam nosi to!
Ej. No bo chcę to przenieść, żeby było miejsce na przejście.
Dobra, no. Pomóc ci?
Nie. Chyba że chcesz rozwalić te kamienie tu jeszcze. Są do rozwalenia.
Nie mam... Kilo wywaliłam, ale dobra. Mogę jednego rozwalić? <laughs> Nawet nie... Dobra, nie pytałam. Dobra, ten kilofek zostawię. Au.
Podobno miałaś problem z krzemieniem, to ja mam za dużo. Dobra, na razie jest takie przejście. I rzucam tu rzeczy.
Dobra, no to dotarłyśmy do miejsca, gdzie będzie baza.
Mogę rzucić? Robię syf! Zajmuję ten pokój.
Zaczekaj! Zaczekaj! <laughs> A to od razu już w przedpokoju.
Nie, nie, nie.
Ty się buty tylko zdejmuje, kurteczkę.
No ja jestem brudasem.
No właśnie widzę.
Proszę.
<laughs>
O, dwa guziki jeszcze znalazłam gdzieś na mieście.
O kurde.
Proszę. Syf? Nie, to nie ja. Do widzenia.
To nie ja, to nie ja.
<laughs>
To nie ja, to nie ja. Tutaj byśmy mogły zrobić te maszyny nauki. Albo kuchnię tutaj. Możemy mieć garnek ten. Taki...
Tak!
Tak! Już wiem, gdzie kuchnię mamy.
Wiem, o czym mówisz.
Tak!
I feel you. <laughs>
I robaki głębinowe idą.
Dobra, niszczymy je. Na ile przyjdzie? Dwa?
No nie wiem, ze dwa przyjdzie góra. To jest pierwszy atak robaków głębinowych.
O, o, o.
O, o, o. Ej, ładnie tutaj jest.
A będziemy chciały rozwalać te kamienne?
Patrz, krzesełko! Jeju!
Tu będzie kuchnia, to jest jadalnia.
Kurde, te mury są za darmo.
To jest jadalnia.
A tutaj kibel mamy. <laughs>
No idealnie, no najesz się.
Jadalnia z kiblem.
No, ja najesz się i zrobimy osobne pomieszczenie. Będzie jadalnia.
Dobra. To co? Robaki w kolejnym epizodzie, czy w tym?
Mhm. Nie wiem. Boję się, że się wywalę.
Boisz się, że się wywalisz? No to w tym.
<laughs> No, znam, jak ginę na głupich rzeczach.
Nie gin na głupich rzeczach. Dobra.
Cześć, Hacz. Gdzie tu masz rzeczy?
No, przeniosłam wszystko. Będzie trzeba go wypróżnić. Dobra, słyszę robale.
Proszę. Świeci.
Świeci. To jeszcze miejsce w haczu znalazła.
Nie, zabrałam wszystko i dałam mu tylko lampkę.
No kurde, warczą i warczą i ten zwarczeć nie mogą.
Halo?
Czekaj, bo oczywiście jeszcze, no... One przyjdą w archiwach?
Ido. No. Już słychać. Dzień dobry.
Dasz sobie radę?
No jeden idzie do ciebie, także... A, jednak walnęłam go. No cóż, bywa i tak.
Bo ja tutaj się z cieniem walę i z...
Dlaczego on się nie ogarnia?
Au.
O. Ała. Zapomniałam, że się wyciągnie spod ziemi. O, możemy moglesy zrobić teraz. Idę po krety.
Możemy. Dobra, czekaj, trzeba odcinek skończyć. Dobra. Więc tak, w dzisiejszym epizodzie była ze mną Netefre.
Czekaj, wpisuję.
Znalazłyśmy miejsce, no, przeznaczenia.
Tańczę dla was. Do widzenia.
Będziemy tutaj budować naszą bazę. I pamiętajcie, że teraz jesteśmy stargetowane na muchosmoku, więc trochę pobudujemy i lecimy klepać muchę. Kurde. Dobra, ja zajmuję ten pokój. <laughs>
Nie, bo tam jest kibel.
Będę mieszkać w kiblu. <laughs>